29 stycznia 2025. Dla przypomnienia, do historii potrafi. Raport dnia, błękitne niebo, samotna plaża, pusta. Zabudowania dopiero tam, około 3 kilometrów. Zęby rekina wystają, a ja mówię wam dobrego dnia na dzisiaj. Wkładam vloga, witam was dzisiaj muzycznie, mam dobry humor. No to biorę instrument i już. Więc tradycyjnie Buenos dias, Polska, saluto cały świat. Bez kłębiaków, woda około 14-15 stopni, czyli Bałtyk w lipcu w chałupach. Piasek suchy, ciepły, można się wygrzewać, co też będzie zaraz robione. Ale po piosence. No to muka, nara.
Mam tylko jedno skrzydło, to prawie tak jak anioł. Tararaj. A ty masz skrzydło drugie, rośnie u twoich ramion. Tararaj. Gdy staniesz przy mnie blisko i mocno mnie przytulisz, aj. Bez trudu popłyniemy prosto w wysokie chmury. La la laj, laj. Szczęśliwe chwile to motyle, miłość wieczna tęsknota. Szczęśliwe chwile to motyle, miłość wieczna Tęsknota. La la da ya, araraj, tarati tutaj, tararaj. Zatrzymamy się w locie nad szczytem i urwiskiem, tararaj. I będziemy nad ziemią, nieziemskim zjawiskiem. La la raj, daj, daj, raj. To będzie nasza pierwsza komunia bez końca. Przytul mnie tylko mocno, lecimy do słońca. Szczęśliwe chwile to motyle, miłość wieczna tęsknota. Szczęśliwe chwile to motyle, miłość wieczna tęsknota. Szczęśliwe chwile to motyle, miłość wieczna tęsknota. Szczęśliwe chwile to motyle, miłość większa tęsknota. Dabadaj, la la raj, dadaj, tiruraj, dabadaj, dadaraj, tudaj, tidudaj, aj, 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 la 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 la, tiruraj, dabadaj, dudaj, tarara, tudaj, tirudaj. Szczęśliwe chwile to motyle, miłość wieczna tęsknota. Szczęśliwe chwile to motyle, miłość wieczna tęsknota. Daba daba taj, la la la, tudaj, tirudaj.
Trip sobie zrobiłem tak zwany francusko-kataloński. Jaka fajna zbiorowa radość <laughs> z wejścia z wody. Podoba mi się to. Tak. 12 stycznia, jaki grudzień? 12 stycznia tego roku. Spot taki, że kurzawa, wystarczy dotknąć butem, przejechać butem, od razu się pył wznosić. Nie będę tego robił.
Beeinflusst durch andere Kulturen aus dem östlichen Mittelmeerraum, wie beispielsweise die der Phönizier und der Griechen.
Wybrałem język niemiecki, sorry, niż kataloński.
Und ab wann spricht man dann von einer einheimischen iberischen Bevölkerung?
A jestem w mega miasteczku
Ab dem 6. Jahrhundert vor Christus.
Jetzt haben wir schon eine erste Vorstellung und können anfangen.
fajnym, znaczy istniejącym
Gabriel, was können Sie uns zu dieser Mauer sagen?
3000 lat temu.
Gibt es denn etwas Besonderes?
Rzymskie. Bonjour Polska, saluto cały świat. No, jest chłodno. <laughs> Nie ma słońca. Jest 17 stycznia. Po kawalkadzie upałów, w cudzysłowiu, nastał szaro-bury dzień dzisiaj. Jest 28 stycznia 2025 roku.